Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Sytuacji. Ja nazywam się Krystian Czekaj i poprowadzę dla Państwa ten program. Moim i Państwa gościem jest powracający prezes K P W Krystian Malinowski.
Witam.
Omówimy sobie galę K P W Arena dwadzieścia dziewięć Czas antenowy, która odbędzie się już dwudziestego czerwca, czyli w najbliższy piątek. Prezesie, proszę coś słowem wstępu.
No cóż, powróciłem na gali K P W Arena dwadzieścia osiem i zapowiadałem fanom zmiany. Zapowiadałem, że od teraz w K P W będzie więcej, mocniej i lepiej i na galach na żywo, i w telewizji. I słowa dotrzymałem. Jeżeli chodzi o telewizję, ruszył właśnie nowy program, e, na kanale Extreme Sports Channel, program Kombat T V, który powrócił po, e, kilku latach. Wcześniej emitowany był na naszym kanale YouTube. E, Program zawiera nie tylko walki, e, z naszych gal, ale też ekskluzywne zakulisowe materiały i wypowiedzi zawodników. Mm, e, tak więc, e, planujemy, aby nowe odcinki pojawiały się dwa razy w miesiącu. Mamy nadzieję, że, e, uda nam się dotrzymać terminów razem ze stacją Extreme Sports Channel. Mm, a jeżeli chodzi o galę na żywo, e, mamy również, e, zmianę, e, ponieważ gale od teraz będą dłuższe i będą miały więcej walk. Jak wiesz, do tej pory, e, każda, e, z gal K P W Arena miała pięć walk. Od teraz, e, tych walk będzie więcej, gale będą, tak jak powiedziałem, dłuższe. Na najbliższej gali mamy siedem walk plus moje wystąpienie, e, które, o którym wspomnimy oczywiście później w trakcie programu.
Jasne, nie ma się co zatrzymywać, zaczynamy omówienie walk. Leon Lato podejmie potężnego Tomczaka.
E, no tak, no i na sam początek bardzo ciekawa walka. Em, Leon Lato, jeżeli chodzi o Leona Lato, e, jego kariera, patrząc tak przekrojowo od samego początku, to była trochę taka sinusoida, ponieważ on bardzo dobrze zaczął. Ten początek Leona Lato był fenomenalny i wiemy, że tym takim punktem, e, kulminacyjnym, e, takim najważniejszym momentem jak na razie w jego dotychczasowej karierze była walka z Red Scorpionem o, e, pas mistrzowski K P W. Można powiedzieć, że on jako bardzo młody zawodnik, e, który miał na koncie dosłownie kilka walk, m, był o włos od zdobycia najważniejszego tytułu mistrzowskiego, e, w K P W. Prawie mu się to udało, jednak Red Scorpion okazał się wtedy być lepszym. E, natomiast, e, później, e, zaliczył jeszcze kilka udanych walk, e, i doszło do pewnego rogre-, regresu, e, miał kilka porażek, natomiast mam wrażenie, że teraz Leon odbudowuje się, odzyskuje, mm, e, dawną pozycję, e, zanim chociażby fenomenalny występ na, e, Pyrkonie, na ostatniej gali, która miała miejsce w sobotę. E, bardzo przekonujące zwycięstwo nad Callumem Beckiem, zresztą fenomenalna walka, mm, e, którą, mm, zachęcam, mm, e, kiedy już będzie dostępna do obejrzenia, żeby Zdecydowanie ją zobaczyć. Zwycięstwo z Calumem Beckiem, ale też pewnego rodzaju zamieszanie miało miejsce na sam koniec gali i można powiedzieć, że Leon Lato z tej całej zadymy wieloosobowej wyszedł zwycięsko. Dlatego ja muszę tutaj od razu z miejsca powiedzieć, że chciałbym jeszcze podnieść stawkę tej walki. I mam dla Leona Lato propozycję. Chciałbym zawrzeć z tobą, Leon, jeżeli teraz to oglądasz, umowę. Jeżeli uda ci się na gali K P W Arena dwadzieścia dziewięć pokonać Tomczaka, a wiem, że nie będzie to łatwe, dostaniesz szansę walki o pas K P W Old Town na gali K P W Godzina zero dwa tysiące dwadzieścia pięć. Mam nadzieję, że ta deklaracja zmotywuje Leona Lato do tego, żeby dać z siebie nie sto, a dwieście procent w walce z Tomczakiem. Ale jeżeli chodzi o Tomczaka, muszę powiedzieć, że jego debiut to jest jedna z... Jego debiut na gali K P W Arena dwadzieścia siedem oczywiście, który miał miejsce, to jest jedna z niewielu rzeczy, którą mogę uznać za plus nielegalnej prezesury Rosettiego. Ja powiem szczerze, że przez długi czas, mimo że obserwowałem Tomczaka w szkole K P W, miałem wątpliwości, czy nie jest to zbyt nieobliczalny, nieprzewidywalny zawodnik, czy już to jest odpowiedni moment, żeby dawać mu szansę wejścia do głównego rosteru. I na ten krok zdecydował się Rosetti. Jak się okazało, był to krok słuszny. Tomczak już w swojej pierwszej walce pokonał byłego mistrza K P W Grega. Teraz na Pyrkonie zaliczył bardzo ważne zwycięstwo w czteroosobowej walce z Gregiem, Erykiem Lesakiem i Rickim Skyem. Także na pewno będzie to bardzo trudny przeciwnik dla Leona Lato. No i Leon Lato musi szukać innych sposobów niż taka walka typowo mm, siłowa, tak? Na pewno siłowo Tomczak dominuje tutaj i absolutnie Leon nie ma z nim szans w tym temacie. Natomiast jeżeli Leon wykorzysta swoją zwinność, swój spryt, swoją inteligencję i rozczyta słabe strony swojego mniej doświadczonego jednak przeciwnika, to myślę, że ma szansę wygrać i chciałbym, żeby pokazał, tak jak powiedziałem, dwieście procent swoich możliwości. Zobaczymy, czy mu się to uda. Zadanie będzie należało do bardzo trudnych.
Dokładnie. Jestem ciekaw tej walki, bo tutaj można powiedzieć Dawid z Goliatem się <clears throat> zmierzy. Greg kontra Dawid Oliwa.
Kawał historii. Kawał historii K P W. Zawodnicy z ogromnym doświadczeniem. O ile się nie mylę, to są dwaj w tym momencie najbardziej doświadczeni polscy zawodnicy w obecnym rosterze K P W.
No i cóż, pamiętamy ich słynne pojedynki w różnych konfiguracjach. Ja najbardziej oczywiście pamiętam ich najważniejszą walkę, czyli starcie z K P W Godzina Zero dwa tysiące dwadzieścia dwa, Three Stages of Hell. Niesamowity pojedynek właściwie w trzech aktach, który myślę, że śmiało można powiedzieć, że był jedną z najlepszych i najważniejszych walk w historii K P W. No i zobaczmy, jak zmieniłeś, zmieniła się sytuacja obu zawodników od tamtego czasu. Wtedy Greg zwyciężył, e, zbudował, z, utrzymał pas mistrzowski i jakby jeszcze bardziej wzmocnił to swoje imperium, którą była gałąź gregoriańska. Natomiast Dawid Oliwa tamtego wieczoru stracił wszystko. Dawid Oliwa nie tylko przegrał swoje marzenia o pasie mistrzowskim K P W, ale też chwilę po walce z Gregiem e, stracił tytuł K P W Old Town na rzecz Rosettiego, więc opuścił e, arenę tego wieczoru z niczym. I pamiętam, że to był ten czas, kiedy e, rzeczywiście zaszła taka zmiana w Dawidzie Oliwa, o, w Dawidzie Oliwie. E, Zmiana nie tylko e, mentalna, ale i też e, taki kryzys sportowy, kryzys fizyczny. Pamiętam kilka dotkliwych porażek, między innymi najbardziej dotkliwą tą z Jestynem Risem w, w, w dorobku Dawida Oliwy. I dzisiaj zawodnicy są w zupełnie innej sytuacji. Dawid Oliwa po tym kryzysie odbił się i dzisiaj nie tylko zalicza bardzo dobre walki w, w ringu K P W, bardzo cenne zwycięstwa, które dopisał sobie przez ostatni rok do swoich, do, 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 że tak powiem, swojego portfolio, ale też sukcesy międzynarodowe, które Oliwa odnosi. A jednocześnie, jeżeli patrzymy na Grega, no to Greg znalazł się troszeczkę na zakręcie, ponieważ gałąź gregoriańska upadła i Greg co prawda odzyskał zaufanie fanów, natomiast mam wrażenie, że on cały czas błądzi, cały czas do końca nie wie, w którą stronę pójść. Jako lider gałęzi gregoriańskiej miał jasny cel, a teraz nadal nazywany jest papieżem polskiego wrestlingu, ale mam wrażenie, że nie do końca jego, jego cel w ringu jest jasny, pomijając również fakt, że jest jednym z podejrzanych o zorganizowanie zamachu na moje życie, ale do tego odniosę się już na samej gali K P W Arena dwadzieścia dziewięć. Więc jestem bardzo ciekaw, jak obaj zawodnicy sobie poradzą, ale nie ukrywam, że w obecnej sytuacji to Oliwa jest faworytem.
Lesak kontra znany już naszej publiczności Flexos.
Jeżeli chodzi o Eryka Lesaka, no to tak jak mówiłem, że Greg na rozpadzie gałęzi gregoriańskiej stracił, to jeżeli mamy szukać beneficjentów tego rozpadu, no to na pewno trzeba wspomnieć właśnie o Eryku Lesaku. Eryk Lesak jako samodzielny, niezależny zawodnik e, rzeczywiście pokazuje teraz pełnię swojego potencjału i rozwija skrzydła. E, Za Erykiem Lesakiem na przestrzeni ostatniego roku kilka bardzo dobrych walk, między innymi bardzo przekonujące zwycięstwo z Leonem Lato. E,
Nabiera też doświadczenia w Skandynawii Lesak, więc to też mu daje pewne, pewne plusy, że tak powiem, do, do tej walki. Więc
Tak, tak. Właśnie chciałem wspomnieć o jego, jego bardzo dobrych występach w Finlandii. Zebrał tam naprawdę dobre recenzje. Więc Eryk Lesak, polski czołg, jak jest nazywany właśnie w Skandynawii, no radzi sobie coraz lepiej i ja naprawdę jestem bardzo ciekaw, jak będą wyglądały kolejne walki Eryka i dalsze kroki, bo myślę, że Eryk no, jest już w K P W wystarczająco długo, by myśleć o poważniejszych sukcesach, by myśleć o tytułach mistrzowskich i uważam, że no, ostatnie jego dokonania stawiają go jako kandydata do, do jakichś tytułów. Właśnie jeszcze te międzynarodowe występy też na pewno mu pomagają. Więc jestem bardzo ciekaw, w którą stronę pójdzie i jak zaprezentuje się w walce z Flexosem. Natomiast Flexos, jeżeli chodzi o Flexosa, ja powiem szczerze, że bardzo lubię tego zawodnika. Jest to dobry, bardzo solidny wrestler, który mam wrażenie, że w przeszłości, kiedy występował w niebieskim ringu, nie pokazał jeszcze pełni swojego potencjału. Ja jestem przekonany o tym, że Flexosa stać na znacznie więcej niż to, co fani widzieli do tej pory. Wiem, że jest teraz w bardzo dobrej dyspozycji. Widziałem jego ostatnie występy na niemieckich ringach i muszę powiedzieć, że bardzo mi tym zaimponował, dlatego postanowiliśmy dać mu jeszcze jedną szansę. I jestem przekonany, że w tej dyspozycji ma naprawdę dużą szansę, żeby nie tylko pokonać Eryka Lesaka, ale też pokazać naszej publiczności, dlaczego po raz kolejny na niego stawiamy i dlaczego tak naprawdę jest właśnie dobrym, utalentowanym zawodnikiem, co nie każdy mógł w przeszłości dostrzec.
walka o pas tag team. Nasi mistrzowie, bracia Fuchs kontra Tribe of Wrath, Barbarossa i Curtis Black.
No, bracia Fuchs, powiem szczerze, że zaskakują mnie, ponieważ każdy przeciwnik, który jest przed nimi stawiany, no, kiedy zawsze wydaje się już, że ma ogromną szansę na zdobycie tytułów mistrzowskich K P W Tag Team, no to jednak bracia Fuchs radzą sobie z tymi przeciwnikami. Jeżeli chodzi o taki moment, kiedy byłem przekonany, że bracia Fuchs stracą swoje pasy, to była zeszłoroczna godzina zero i ich walka z The eighty-seven, bardzo doświadczonym, bardzo utytułowanym teamem z Wielkiej Brytanii. I wtedy powiem szczerze, że myślałem, że to będzie ten moment, kiedy Fuchsy stracą pasy. E, udało im się wygrać tę walkę, heroiczny bój, no i e, tak naprawdę ciężko dobrać im jakiegoś takiego bardzo mocnego przeciwnika, który mógłby im zagrozić. Ale Tribe of Wrath, e, mimo że nie jest to drużyna tak doświadczona jak Bracia Fuchs jednak występują w teamie troszeczkę krócej niż nasi mistrzowie, to jednak w Austrii słyną z ogromnej solidności, słyną z tego, że działają wspólnie jak dobrze naoliwiona maszyna, no i są tacy dzicy, szaleni, nieprzewidywalni, bardzo silni i wiem, że na pewno tanio skóry nie sprzedadzą i że no, bracia Fuchs z tej walki wyjdą bardzo, bardzo poobijani. A jeżeli chodzi o ich szanse na zwycięstwo, to myślę, że są spore. A to dlaczego? Dlatego, że bracia Fuchs wystąpili przecież na Pyrkonie w walce wieczoru przeciwko Chemikowi i Hansowi Schulte. Była to bardzo e, trudna, wycieńczająca walka. No i właściwie mają kilka dni na regenerację. E, I pytanie, czy to wystarczy? Czy to wystarczy, żeby zregenerować się na tyle, by być w stu procentach przygotowanym na e, Austriaków? Ja nie mam takiego przekonania.
No właśnie, tym bardziej, że bracia Fuchs właśnie w main evencie Pyrkonu obronili swoje pasy i to była no, dosyć długa walka, ale bardzo wycieńczająca, więc tak jak powiedziałeś, różnie może być z ich formą, z tą regeneracją.
Czas na regenerację jest bardzo krótki.
Zobaczymy. Odpocznijmy teraz troszkę od walk i odnieśmy się do twojego śledztwa względem tego haniebnego ataku na twoją osobę. Co chcesz o tym powiedzieć? Czy masz może jakąś listę podejrzanych osób?
No cóż, moje wystąpienie będzie być może najważniejszym wydarzeniem gali K P W Arena dwadzieścia dziewięć, ponieważ prawda jest oczywiście najważniejsza i ona e, sama się broni. E, jeżeli chodzi o to, co chcę przekazać publiczności, no cóż, na gali K P W Arena dwadzieścia sześć doszło do bestialskiego zamachu na moje życie. Zostałem zaatakowany butelką w głowę. O mało nie umarłem. Na szczęście, jak widzisz, jestem cały i zdrowy, wróciłem, ale nie było to łatwe. Natomiast chcę się podzielić z fanami swoimi przemyśleniami odnośnie całej tej sytuacji, a także wskazać oficjalną, wynikającą z, oczywiście z mojego śledztwa, oficjalną listę osób podejrzanych o zorganizowanie zamachu na moje życie. Niech ludzie dowiedzą się, kto za tym stoi.
Powinni. Przyszedł czas na walkę Chemik kontra Luca De Leone. Włoch po raz pierwszy pojawi się w K P W i stawką tej walki będzie pas K P W Old Town.
Hmm, sytuacja Luki De Leone przypomina mi trochę sytuację innego zawodnika, który dzisiaj jest na szczycie K P W. Mam na myśli Hansa Schulte. Hans Schulte również, kiedy występował u nas, myślę o jego pierwszych walkach jeszcze w Die Ordnung, wracał po kilkuletniej przerwie.
Mhm.
Też miał przerwę od wrestlingu i wrócił odbudowany, lepszy, wrócił w najlepszej dyspozycji swojego życia. I wiemy, gdzie go to wszystko zaprowadziło. I w podobnej sytuacji jest obecnie Luca De Leone, który swoją karierę zaczynał w dwa tysiące siedemnastym roku i po kilku latach nastąpiła przerwa i teraz po tej kilkuletniej przerwie on znowu wrócił, wrócił na niemieckie ringi. Już w swojej drugiej walce zdobył tytuł mistrzowski Hamburg City Championship w Nordisch Fight Club, więc to chyba o czymś świadczy. Także Luca De Leone jest zawodnikiem młodym, ale bardzo głodnym i w bardzo dobrej dyspozycji. Jeżeli jego historia potoczy się podobnie do historii Hansa Schulte, no to sami wiecie, do czego może tutaj dojść. Natomiast jego przeciwnikiem jest Chemik. Chemik, który doskonale sobie radzi od dłuższego czasu. Jeżeli spojrzymy na ostatni rok Chemika jako mistrza, no to na jego liście pokonanych znajdują się Carlos Zamora, Michael Schenkenberg, no i Filip Fuchs na gali K P W Arena dwadzieścia osiem. E, tym bardziej, no można powiedzieć, słodkie dla niego zwycięstwo, ponieważ pokonał swojego odwiecznego rywala i to jeszcze w sposób, e, była to walka street fight, więc w sposób tak brutalny, że Filip na pewno zapamięta tę walkę do końca życia. Także Chemik odbija się od sukcesu do sukcesu, e, i myślę, że Luca De Leone, który jest teraz w doskonałej dyspozycji, będzie miał duży problem jednak, żeby naszego mistrza Old Town zatrzymać.
Zefir kontra White Miller. Właśnie y, mówiłeś wcześniej o Hansie, o naszym mistrzu, y, więc tutaj y, on musiał się troszkę odciąć od White'a Millera, ponieważ ma teraz mistrzostwo indywidualne, ale White powraca. Tak zdecydowałeś, więc jestem ciekaw, w jakiej dyspozycji jest zawodnik z Niemiec.
Krystianie, powiem tak. Nie chciałbym rozmawiać o Zefirze, ponieważ jest to jeden z głównych podejrzanych o zorganizowanie zamachu na moje życie. Nie chciałbym w ogóle rozmawiać o tym człowieku, więc powiem bardzo krótko. Weidmüller powraca. Fani chcieli zobaczyć walkę Hansa Schulte z Zefirem, ale to niemożliwe. Jeżeli, i tutaj mimo mojej niechęci i całego braku sympatii, ukłon w stronę Zefira. Jeżeli Zefir wygra tę walkę, będzie walczył o tytuł mistrza K P W na gali K P W godzina zero dwa tysiące dwadzieścia pięć. Natomiast mam nadzieję, że Weidmüller Zgniecie go jak robaka, którym Zefir jest. I myślę, że tyle, jeżeli chodzi o mój komentarz. Przejdźmy proszę do następnej walki.
Do main eventu, w którym to Hans Schulte, mistrz K P W, podejmie Nathana Angela.
Tak.
I będzie to właśnie walka o główny pas mistrzowski Kombat Pro Wrestling.
Obiecałem, że w K P W będzie więcej, mocniej i lepiej i proszę bardzo, nie dość, że mamy siedem walk, to jeszcze wszystkie trzy pasy mistrzowskie są bronione, także ci, którzy będą oglądali galę na żywo, na pewno będą bardzo, bardzo zadowoleni. E, cóż mogę powiedzieć o tej walce? Hans Schulte, powtórzę to, co mówię zwykle. Perfekcjonista, zawsze doskonale przygotowany, zawsze fenomenalna strategia i doskonałe rozczytanie e, mocnych i słabych stron przeciwnika. E, to jest po prostu e, ta niemiecka precyzja, słynna niemiecka precyzja, e, o której zawsze e, się mówi. Mm, Hans Schulte jest e, naszym mistrzem i radzi sobie fenomenalnie, zanim e, dwie doskonałe obrony tytułu e, mistrzowskiego pokonał między innymi w rewanżowej walce Red Scorpiona, a także niedawno zwycięzcę turnieju o miano pretendenta Michała Fuksa. Dwa bardzo cenne zwycięstwa, do tego jeszcze zwycięstwa na ringach w Niemczech, więc Hans Schulte oczywiście jest jak najbardziej w gazie i jest tutaj pewny siebie, a jego przeciwnikiem jest zawodnik bardzo młody. Nathan Angel ma zaledwie dwadzieścia dwa lata, ale niech jego młody wiek nie zmyli nikogo, ponieważ Anglik ma cztery lata doświadczenia, ponad sto walk na koncie, stoczonych w dziesięciu różnych krajach, w ponad dwudziestu różnych federacjach, więc jest to facet, który naprawdę dużo widział, mimo tego młodego wieku. A do tego jest silny, szybki, zwinny, ma też takie cechy, których mam wrażenie u Hansa brakuje, więc być może ta młodzieńcza fantazja i ta, ta niesamowita zwinność Nathana Angela okaże się być kluczowym czynnikiem w wygraniu i zdobyciu pasa mistrzowskiego K P W, co całkowicie zmieni krajobraz naszej federacji przed najważniejszą galą roku. Zobaczymy, czy to wystarczy, czy też jednak ta doskonała strategia i świetna forma Hansa Schulte okażą się być no czymś lepszym.
Przekonamy się już w piątek. Przechodzimy sobie teraz do szybkiego typera. Dobrze?
Jasne.
Leon Lato czy Tomczak?
<clears throat> Dałem Leonowi Lato wielką szansę i liczę, że ją wykorzysta, natomiast nie wierzę w niego. Myślę, że zwycięstwo odniesie Tomczak.
Grek Dawid Oliwa.
Kilka lat temu zwyciężył Grek, tym razem wygra Dawid Oliwa.
Lesak czy Flexos?
Lesak jest na fali, ale wydaje mi się, że tak jak powiedziałem, to jest czas Flexosa i on udowodni swoją wartość. Flexos.
A kto opuści arenę z pasami tag team? Czy to będą obecni mistrzowie bracia Fuchs czy Tribe of Wrath?
Stawiam na Austriaków. Wydaje mi się, że bracia Fuchs po tej walce na Pyrkonie nie będą w stanie pokonać Barbarosy i Curtisa Blacka.
Rozumiem. Czy Chemik straci pas na rzecz Luki de Leone?
Będzie mu ciężko, ale obroni tytuł.
Obroni tytuł. Pytać czy nie pytać? Zefir Weidmiller?
Weidmiller. Odpowiedź jest prosta.
Tak myślałem. I walka o pas mistrzowski K P W. Hans Schulte czy Nathan Angel?
Każdy ma argumenty, żeby tę walkę wygrać, ale postawię na naszego obecnego mistrza Hansa Schulte. Myślę, że to on będzie reprezentował K P W w walce wieczoru najważniejszej gali roku.
W porządku. Także mamy już omówioną, e, całą galę K P W Arena dwadzieścia dziewięć, czas antenowy, która odbędzie się już dwudziestego czerwca w klubie Nowy Harem w Gdyni. Zapraszamy bardzo serdecznie na tę galę. Bardzo dziękuję za gościnę, prezesie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!